Do Hiszpanii przyleciałam już we wrześniu, odebrałam klucze od mieszkania, od właściciela. Wynajmowałam pokój w mieszkaniu, gdzie mieszkały też inne dziewczyny. Właściciel mieszkania poinformował mnie, że na razie będę mieszkała sama, ponieważ inne osoby nie wróciły jeszcze z wakacji. Jakie było moje zdziwienie, kiedy już pierwszego wieczoru drzwi od mieszkania otworzyły się i weszła dziewczyna. Bardzo się z tego powodu ucieszyłam, chciałam się przedstawić mojej nowej współlokatorce, a że nie znałam jeszcze wtedy płynnie języka hiszpańskiego, postanowiłam to zrobić w języku angielskim. Na co dziewczyna zrobiła olbrzymie oczy i dała mi do zrozumienia, że angielskiego ona nie rozumie. Postanowiłam więc zmienić język na mój łamany hiszpański, ale też bardzo kiepsko to wyszło. Zaczęła do mnie mówić, nic nie rozumiałam, co do mnie mówi, absolutnie nic. Ja wróciłam więc do mojego pokoju, usiadłam na łóżku i zaczęłam płakać. Kiedy tylko zaszło słońce, drzwi ponownie od mieszkania się otworzyły i weszła grupa ludzi. Wszyscy mówiący w języku, którego ja nie rozumiem. Wtedy sobie pomyślałam, trzeba było lepiej nauczyć się tego języka hiszpańskiego przed wyjazdem do Hiszpanii. Grupa osób zajęła kuchnię i rozpoczęło się wielkie gotowanie. Godzina 8 rano wychodzę wystraszona z mojego pokoju. Idę w kierunku kuchni, a tam, słuchajcie, bałagan, jakiego w życiu nie widzieliście. Wszystkie garnki, patelnie, sztućce, talerze, wszystko, absolutnie wszystko było brudne. Nie byłam w stanie zrobić sobie śniadania. Ze łzami w oczach wyszłam z mieszkania. Pomyślałam sobie, że ten hiszpański nie może być taki trudny i że w jakiś sposób nauczę go się, aby skomunikować się z ludźmi, którzy wieczorem robią u mnie imprezę. Drugiego dnia sytuacja się powtórzyła. Kiedy tylko słońce zaszło, grupa ludzi przyjechała do nas do mieszkania, ogarnęli trochę kuchnię i z powrotem rozpoczęło się wielkie gotowanie i wielka całonocna impreza. I tak 3 noce z rzędu. A ja, zamknięta w swoim pokoju, próbowałam nawiązać jakiś kontakt z tymi ludźmi, ale niestety mi się to nie udało. Myślę sobie, ten hiszpański jest jednak za trudny dla mnie. Czwartego dnia zauważyłam, że w przedpokoju stoją walizki i moja nowa współlokatorka wyprowadza się. Pomyślałam sobie, że może impreza była zbyt głośna i dziewczyna dostała eksmisję. Po tygodniu od mojego przyjazdu drzwi ponownie się otworzyły i weszła kolejna dziewczyna.